Czy ta pacjentka pomimo młodego wieku już powinna nosić perukę? Jaka jest moja diagnoza jako lekarza trychologa? Posłuchaj ten film dalej. Otóż u tej pacjentki najprawdopodobniej mamy do czynienia z łysieniem androgenowym. W wyniku tej choroby dochodzi do stopniowego przerzedzania się włosów. Oczywiście nie znam dokładnej sytuacji tej pacjentki. Być może ta pacjentka ma przeciwwskazania do leczenia, być może nie chce podejmować leczenia, bądź może podjęła takie leczenie, ale w jej przypadku okazało się nieskuteczne. Niemniej peruka jest już ostatecznym rozwiązaniem tego problemu, ponieważ współczesna medycyna dysponuje bardzo skutecznym leczeniem. Sprawdź, jakie efekty uzyskują moi pacjenci. Na przykład ta pacjentka. Więcej takich efektów znajdziesz na moim profilu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat włosów, chorób włosów, pielęgnacji, możliwości leczenia włosów, to zaobserwuj ten profil i śledź moje dalsze filmy.